Co u skorpionów w roku 2020, czyli jak ogólnie rzecz ujmując, zapowiada się dla Słońca w Skorpionie rok 2020. No więc podlegacie w tym roku Uranowi, czyli rok 2020 to jest rok, oprócz tego, że Księżyca, to jeszcze Urana dla Was. A zatem będzie to rok pasji, niespodzianek i miłości, żeby było bardziej interesująco, pikantnie. Powraca się do wspomnień z dzieciństwa, do idei niespełnionych, takich, które mimo upływu lat nadal są żywe. Niektórzy z Was chwycą za pióro. Dobrze się będą czuć w roli wykładowców, nauczycieli, czy też będą się znowu uczyć, bo stwierdzą, że to jest właśnie wasze powołanie, czy też to jest coś, co daje wam siłę. To jest rok niesamowitych możliwości, jako że Jowisz, Saturn, Pluton, węzły księżycowe czynią każdego skorpiona <clears throat> jednostką wybitną i to nie jest oczywiście z mojej strony jakaś kurtuazja. Rzadko kiedy człowiek ma wrażenie i pewność, że jest na szczycie, że może zrealizować właściwie wszystko, za czym się zatęskni, że ma się siłę taką, aby rzucać wyzwanie samej sobie, samemu sobie i iść za nim, postępować za nim i realizować. Węzły księżycowe uwidaczniają, uwypuklają również wyższy sens naszej egzystencji. Pozwalają realizować siebie na zupełnie innym poziomie niż ten poziom, powiedzmy, przeciętny, dotychczasowy, ten, do którego każdy przywykł. Radykalne zmiany oczywiście to Uran, ale świadomość wejścia na inną drogę, na inną ścieżkę to oczywiście węzły księżycowe, które w tym roku będą dla Was karmicznym drogowskazem, czyli voilà, przeznaczenie gdzieś tam wyciąga po Was rękę. To są kuriozalne sytuacje, które będziecie napotykać. Zmienia się sposób realizacji siebie. Rok 2019 był czasem zarabiania pieniędzy, uczenia się, nabywania nowych umiejętności, oczywiście zamykania również, od tego się nie ucieknie. Natomiast w roku 2020 pojawia się optymalna okazja do pokazywania swoich możliwości na bardzo szerokim forum. I już początek roku Was zintensyfikuje. Będziecie wiele robić na rzecz idei, pomagacie, ale też empatycznie się odnosicie do innych.
Pamiętajcie o tym, że idee, które się pojawią, ludzie, którzy się pojawią, będą bardzo długo z Wami. To jest następne siedmiolecie, które w tym momencie budujecie, oczywiście na ruinach tego, co stare. Pamiętajcie, że możecie też wchodzić na nieznane obszary aktywności, na nieznane obszary działalności, wszystkie sprawy z nimi związane, na nieznane obszary miłości. Słuchajcie, to jest tak, że mogą się pojawić istoty do kochania, niekoniecznie partner czy partnerka, ale na przykład dziecko, które pokochacie i uznacie, że to jest dla Was niesamowita przygoda. Wszystkie sprawy, które są związane z kolei z takim naszym realnym bytem, z naszą codziennością, realizujecie wtedy, kiedy Merkury jest w waszym znaku, to znaczy między 13 października a 3 listopada. To jest układ, kiedy przekraczacie granice nie tylko państwowe, ale również te, które narzucacie samym sobie i wtedy fajnie to przekraczanie Wam wychodzi. Porządkujecie też dla siebie sprawy, to co istotne, to co nieistotne, błahostki od rzeczy ważnych oddzielacie. To jest przeszeregowanie wartości, to jest bardzo istotne. Poszukujecie bezpieczeństwa emocjonalnego, takiego ukojenia i znajdujecie. Ponieważ ważny jest głos wewnętrzny, głos serca i w tej dziedzinie czekają Was prawdziwe niespodzianki. A dla jednych to będzie niezwykłe uczucie, ważniejsze niż wszystko inne do tej pory. No i otwórzcie się na te doznania, zwłaszcza wtedy, kiedy Wenus tranzytuje znak Skorpiona, czyli od 22 listopada do 15 grudnia 2020 roku. A jeśli rozpoczynacie jakąś nową historię miłosną, to Wenus z całą pewnością będzie Was wspierała w tej historii i tego oczywiście wszystkim przedstawicielkom i przedstawicielom znaku Skorpiona bardzo serdecznie życzę.